Zanurzam się w ciszę. Wdycham przestrzenie wokół. Łagodzi mnie ciepło jesiennego blasku. Chcę być nigdzie. Chcę być bez zewnętrzności. Po to tu się zjawiłam. Jestem pewna, że idę przez własną nicość. I tylko to może dać mi odpoczynek. Hałas, ruch, drobny nawet, który tutaj staje się zamieszaniem, bez zapowiedzi uświadamia mi, że wkroczyłam do absolutnie wypełnionej, zajętej swoim życiem przestrzeni. I właściwie jestem hałaśliwym intruzem, który przybył w poszukiwaniu ciszy. I właściwie jestem obca w tym świecie. To nagłe otrzeźwienie. Jak się teraz odnaleźć? To jest ogromny świat. Powoli, krok po kroku będę w niego wchodzić. Najbezpieczniej skupić się na szczegółach. Ogarnąć najbliższą przestrzeń. Pozwolić, żeby zmysły powoli się wyostrzały. Zobaczyć kolor trawy wokół, ruch liści na drzewach. Usłyszeć własne kroki. Wyodrębnić inne dźwięki poza swoimi. Dotknąć skomplikowanej struktury drzewa. I nagle poczuć zapach i umieć go powiązać z tym, co mnie otacza. Drzewa żyją w tempie tak odmiennym od naszego, ale wystarczy się skupić, żeby skalę ich czasu zobaczyć. Młode walczą o światło i szansę wybicia się ponad innych. Dojrzałe szczycą parasolem korony. Stoję pod świerkiem oblepionym strumieniami żywicy. Broni się przed szkodnikami. Niestety, jest tak osłabiony walką, że nie ma szansy jej wygrać. Czuję się bezradna i ogromnie przygnębiona.
Rozglądam się i widzę drzewa leżące w połowie wchłonięte przez runo. Stają się gospodarzem i pokarmem dla innych i kreśli mi to sens wszystkiego. Wokół mnie pełno śladów tętniącego tu życia. Wystarczy, że wyjdę z pętli własnych myśli i zobaczę tropy na ścieżce. Szły tędy łosie, a w głębszych piaskach czyściły kopyta. Wędrowały wilki. Ślady o kształcie serc sznurują się zdecydowanie. Przecinał tę drogę borsuk, jego pazury mocno odcisnęły się na piasku. Pędziły jelenie i sarny, część z nich całkiem niedawno. Jak zatłoczona to okolica. Ile spraw tu jest do załatwienia. Ile historii na tej ścieżce. Skupienie nawet na jednej z nich to fascynująca opowieść. Babrzysko! Świadoma zwierzęcych ścieżek, ich tropów i zapachów, docieram do sedna. Do najswobodniejszej zwierzakowej miejscówki. W moim języku znaczy to najintymniejszej, ale tutaj to słowo nie brzmi. Babrzysko. Uwielbiam to słowo. Najdziksze kąpiele, jelenie wygibasy, najśmielsze łosiowe błota. Patrzę i nie mogę przestać się uśmiechać. Tutejsze harce mnie wypełniają. Moje zmysły już tak wyostrzone, że znajduję skarb pomiędzy liśćmi i gałęziami. Poroże zrzucone przez młodego jelenia. Onieśmiela mnie to jak dziecko. Sama nie wiem dlaczego. Chyba to świadomość, że dotykam tego jako pierwsza. Niezwykła faktura. Piękno. Leśny skarb. Słońce coraz niżej przebija między drzewami. Światło przestaje być ciepłe, a staje się jedynie niebieską poświatą. Las ponownie się budzi. Dźwięków przybywa. Coraz bardziej czuję się tu obca i niechciana. To już czas. Jestem tylko gapiem. Ja tu nie należę. To las mnie napełnił. Ja nie dałam mu nic.